Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca, chociaż nie wiem, czy nie powinienem nazwać dzisiaj tego Moto Oprawca. To ciąg dalszy serii Dziwne sytuacje w komisach. Cóż mogę powiedzieć? Dzieje się dość sporo i czasami po prostu zbieram takie sytuacje, a może ktoś w ten sposób wyciągnie jakieś wnioski. Pierwsza sytuacja dotyczy wspólnej wizyty na giełdzie razem z widzami. Pewnej niedzieli w południe wybrałem się, wcześniej oczywiście się umówiłem poprzez grupę i pojechaliśmy większą grupą oczywiście oglądać auta na łódzkiej giełdzie samochodowej w niedzielę. No i zostaliśmy już przywitani pięknymi słowami: o, ten cwaniak z YouTube'a przyjechał, więc no bardzo miłe i serdeczne powitanie. Oczywiście na giełdzie jest sporo handlarzy, to widać, bardzo mało osób prywatnych i chyba zrobię o tym osobny odcinek, ponieważ bardzo trudno było tam znaleźć jakiekolwiek ciekawe auto poza jednym, które sprzedawał starszy pan, który na dobrą sprawę nie wiedział, co to jest internet, ale do którego byśmy samochodu nie podchodzili, gdzie było widać albo zdjęte blachy, czyli jakieś auto sprowadzane, od razu przy nas był sprzedawca i robił wszystko, żebyśmy jak najkrócej stali przy jego samochodzie i poszli po prostu sobie dalej. Przyznam szczerze, że dziwnie się czułem, ale nie ukrywam, mieliśmy spory ubaw. Też pewne kwestie zostały nagrane w formie dyktafonu. Muszę w końcu się do nich dostać, bo pamiętam, że ktoś to nagrywał. Też tam były ciekawe informacje użyte. Kolejna sytuacja. No tutaj troszeczkę można powiedzieć, że podpuściłem. Chodzi o Audi RS5 Cabrio. Audi RS5 Cabrio, którym miałem okazję jakiś czas temu jeździć, użyczone przez centralę Audi, piękne 450-konne Audi w białym kolorze. No powiem tak, jeździło mi się genialnie, nawet miałem okazję jeździć po lodowisku krytym, łódzkiej bombonierce, no coś fenomenalnego. Za pół roku zobaczyłem to auto wystawione przez jednego z łódzkich dealerów, ale miało zdjęte tablice rejestracyjne. No powiem Wam szczerze, trudno znaleźć mi dwa identyczne auta w Polsce za ponad 500 000 złotych. I już miałem takie przeczucie, że to chodzi dokładnie o to samochód i właśnie o dziwo miało zdjęte tablice rejestracyjne, żeby może właśnie w ten sposób nie zdradzać tego, skąd to auto pochodzi i że te 30 tysięcy kilometrów przejechało naprawdę w dość skrajnych i mocnych warunkach, niejednokrotnie torowych. Zadzwoniłem do sprzedającego z łódzkiego salonu i oczywiście grzecznie zacząłem podpytywać, mówię dzień dobry, mówię w jakim stanie jest to auto, jak było serwisowane, czy od pierwszego właściciela i tak dalej. I później zadałem pytanie, mówię, ale to jest to, co Ben Collins upalał na torze w Poznaniu? On, taka cisza. On mówi, ja o niczym nie wiem. Ja mówię, czy to jest to na blachach PO i mu zacytowałem numer rejestracyjny. Mówię, bo numer jest zdjęty. On mówi, nie wiem, bo nie mam tablic. Ja mówię, ale naklejka jest, można z naklejki szczytać.
On mówi, tak, to jest to. Ja mówię, to wie pan, tam były tarcze ceramiczne wymieniane i tam parę innych rzeczy zacząłem mu wymieniać. Przytaknął, że tak, że to jest to auto, więc w żadnym wypadku nie próbował mnie tutaj naciągnąć, no ale też trzeba na tego typu samochody uważać. I kolejna sytuacja, gdzie trochę zagrałem na emocjach, ale przyznam szczerze, że to już podchodzi pod kodeks karny. To dotyczyło Mazdy szóstki w kombi, tej nowej, po liftingu, która została z silnikiem 2,5 benzynowym wystawiona za 72 tysiące na jednym z portali ogłoszeniowych. No powiem Wam tak, cena z kosmosu bardzo niska. Zadzwoniłem do sprzedającego, oczywiście miły, sympatyczny, że już mówi, że ma wiele telefonów, żeby tylko wpłacić zadatek, to dla mnie przytrzyma to auto. No stary, cwaniacki chwyt, tak? Ileś zadatków zgarnie, ogłoszenie zniknie. No i powiem jedno, postanowiłem pobawić się i trochę z nim pograć. I powiedziałem, mówię, dobrze, wie pan co, tak, oczywiście, nie ma najmniejszego problemu, panu wpłacę ten zadatek, żeby tu nie było najmniejszego kłopotu, tylko wie pan co, nie, to nawet zróbmy jeszcze inaczej, bo już mam gotową kwotę, ja to auto na pewno biorę, to ja już może od razu panu całość przeleję. On na to, nie, nie, wie pan co, nie ma sensu całości, bo się chyba wystraszył tak dużej kwoty. Ja mówię, nie, wie pan co, ja bym wolał przelać panu całość. On mówi, no to dobrze, no to dobrze i tak słyszę w głosie, że rośnie w tych emocjach niesamowicie, że trafił na idiotę, można tak krótko powiedzieć. Powiedziałem, że za chwilę dokonam tego przelewu, jak się z nim rozłączyłem. Po godzinie dzwoni, czy już dokonałem tego przelewu, bo prawdopodobnie już chciał usuwać to ogłoszenie. Ja powiedziałem, że tak, mówię, proszę pana, dokonałem już tego przelewu, mówię, mogę panu za chwilę wysłać potwierdzenie. Mówię, poszło eliksirem, więc za sekundkę powinien pan mieć na koncie. Powiem tak, ogłoszenie ja od razu zgłosiłem, więc zostało bardzo szybko zdjęte. Numer sprzedającego po 2 godzinach już był nieaktywny. Nie wiem, czy ze szczęścia już czekał na te pieniądze i postanowił uciec, nie wiem, ale bardzo bądźcie ostrożni na tego typu sytuacje. Kolejna akcja, ja już o niej opowiadałem na Facebooku Motodoradcy. Dotyczyło to mojej dobrej znajomej, która sprzedawała no, prawie nowego, no, dwuipółletniego Peugeota 208. Postanowiła zmienić go na większe auto, rodzina jej się niedługo powiększa. Nowy z salonu, idealny, naprawdę bezwypadkowy, 100% serwisowany Waso, tam ze skromnym przebiegiem 40 paru tysięcy kilometrów. Cena dosyć atrakcyjna, wbrew pozorom na to, jakie to było auto, że salonowe i w ładnym stanie. Dzwoni do niej pewien, słyszę klient, akurat u niej byłem, słyszę właśnie rozmowę i słyszę cały czas, że klient nie pyta o to, co to auto ma w wyposażeniu, tylko cały czas próbuje walczyć z nią z ceną i usłyszałem tylko od Kasi takie słowa, ale jak to, to pan chce o 5000 obniżyć cenę? Pan nawet nie widział auta. Ona już trochę była nauczona moimi doświadczeniami, żeby tutaj ucinać negocjacje przez telefon. I powiem wam jedno, ja mówię, daj mi na chwilę ten telefon, daj mi pana do telefonu. Wziąłem do telefonu i mówię, wie pan co, tak, nie ma problemu, dobrze, opuścimy te 5000. Widzę minę jej wielką, już spanikowana. Ja mówię, tylko wie pan co, niech mi pan da chociaż 1 bądź 2 dni, bo muszę zdemontować silnik i całą tapicerkę ze środka.
No, usłyszałem jakieś tam niewybredne <laughs> słowo i się pan kupujący rozłączył, ale czasem tak trzeba, naprawdę, to nie bułka w piekarni, żeby negocjować przez telefon. No i ostatnia sytuacja, taka najkrótsza, to zdarzyło się w zeszłym tygodniu. Jechałem z moją znajomą z Radia SK oglądać dla niej samochód w komisie w Łodzi i podszedł do mnie sprzedający, którego notabene też kojarzyłem i mówię, tak podchodzi, wita się, mówi, cześć, mówię, ale ja mam takie od razu jedno pytanie, nagrywasz czy prywatnie dzisiaj jesteś? Ja mówię, nie, no jestem prywatnie, chyba że coś odwalisz, no to będę nagrywał. Więc, ale oczywiście to było z dużą dawką humoru. Co prawda tego auta w końcu żeśmy nie kupili, a jak to kobieta wybredna bywa, ale akurat tutaj żadnych przeciwwskazań do sprzedającego nie miałem, bardziej to był taki krótki, sytuacyjny komizm. Oczywiście to są wybrane takie zagadnienia. Jeżeli też macie jakieś ciekawe sytuacje związane z komisami, podzielcie się w komentarzach pod spodem. Z chęcią się z nimi zapoznam, może właśnie zrobię taki odcinek związany z waszymi anegdotami, bo z każdej, jak to się mówi, można jakiś morał wyciągnąć. Póki co pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!